Witam bardzo serdecznie, ja jestem GonteGont, a to jest LEGO Five Nights at Freddy's. To jest ogólnie ciekawe połączenie dwóch gier. Gry horror i gry dla dzieci. Co powstanie, jak połączymy te dwie gry? Niezła abominacja. Tyle powiem. A po drugie, dlaczego się tutaj spotykamy? A dlatego, że... że mam kilka informacji do powiedzenia. A myśląc o tym, że nie chce mi się e, robić jakiegoś takiego specjalnego filmu informacyjnego, z którego i tak nic nie wyjdzie, to postanowiłem omówić to w gameplayu. I ogólnie żadna gra nie była na tyle dobra lub po prostu nie miałem weny do niej, żeby w niej właśnie omówić te kilka spraw i w nią też przy okazji grać. I jedyne, co mi się <clears throat> w głowie plątało, to właśnie LEGO FNaF, który na moim dysku trochę już przesiedział i zaczynał śmierdzieć. A ja nie lubię, jeżeli coś śmierdzi. A zwłaszcza gry. A zwłaszcza takie coś. Bo naprawdę to jest idealne, jeżeli chodzi o połączenie LEGO i FNaF. Bez dalszych pitoleń, let's go. Freddy Fazbear's Pizza, Family Pizzeria looking for security guard to the work night night. Sza, co? Jedyne, co mnie wkurza, to ta kropeczka. <laughs> Eloszka, pieniążek. Do mojej kolekcji. Ogólnie LEGO FNaF prezentuje się naprawdę ładnie. No, na przykład te animatroniki wyglądają cudnie.
O, M, O, M.
Kolego, jest dopiero północ, a ty już? Myślę, że chyba FNaF to nie był dobry pomysł, żeby tutaj gadać. Tutaj się trzeba bardziej skupić. Ale okej. Postanowiłem? No to pani, tutaj stoisz? Tutaj stoi. Dobra, e, co ja chciałem powiedzieć? Ogólnie, e, kanał <clears throat> przechodzi swój mały kryzys. Mały to kryzys jest. E, jednak e, chcę mu zapobiec jak najszybciej. A mianowicie to, że no, God of War jest trzymany. I to chyba bezwarunkowo. Nie zamierzam powrócić już do Kratosa.
Zrozumiałem jedno, że <clears throat> ja już chyba się nie nadaję do takich bardziej poważnych gier typu R P G czy gry akcji. Dlatego też e, Batman zostaje zakończony. Nie będzie tam już robienia miasta na sto procent czy, czy czegoś takiego innego. A wracając, e, też nie będzie D L C z Batmanem, co mnie trochę najbardziej boli. Bo D L C Cold Cold Heart, no, jest fajne, polecam sobie zagrać. No i co tam jeszcze było? Mm. Z tym to ja mam największy konflikt, mianowicie filmy <clears throat> mogą być już nie robione w cztery K, bo człowiek nie żyje najlepszą jakością, bo jednak filmy nawet w, nie wiem, tysiąc osiemset e, jest dobre do oglądania. I to też było coś na początku mojej kariery YouTube'owej, coś, co było normalne, bo nie ukrywając, każdy YouTuber zaczynał z taką jakością. No, może niektórzy też zaczynali z sześćdziesięcioma F P S-ami, ale... Ale... no... Lepsze to niż jakieś tam czarne paski, które się tam pokazują. A ja jednak... Cześć. A ja jednak jestem czasem perfekcjonistą, nie ukrywajmy. Czasem mi odwala i chcę coś zrobić takiego perfection. Za dużo angielskiego. No już przestań. Jakoś tak o. Halucynacje się szybciej pokazują. O, ty gnido. Ogólnie jeżeli chodzi o właśnie LEGO i FNAF, mm, to... To właśnie, nie ukrywając, to są te dwie gry LEGO.
Te dwie gry LEGO.
A tak jeszcze wracając do gier takich typu R P G, gry akcji, które zostaną wstrzymane, ee, to tyczy też się tego Wiedźmina. To już jest drugi Wiedźmin, który zostaje wstrzymany na tym kanale. Bo wszyscy pamiętamy Wiedźmina trzeciego. A, jest zbyt dobrze, ale te jego zęby są... Cześć. Cześć! Te zęby są fajne. I co? Pizza! I ogólnie myślę, że będę powoli kierować się w stronę horrorów, bo trochę mi się chce horrorów ponagrywać. A mam kilka takich, na przykład The Joy of Creation, ale Reborn. Ty, kamper. Spadaj. Uh, o, proszę bardzo.
I to jest fajne, że jednak nie wywala nas do kolejnej nocy, tylko mamy przerwę po nocach. Możemy też się zająć kupnem, a, ale czy mi się chce najpierw coś kupić? No może nie, no kontynuujmy naszą przygodę. I tak, będę się powoli już kierować w stronę horrorów i zobaczymy, czy zacznę od The Joy of Creation Reborn. Co te serduszka znaczą? O, jest buzia! Udało się, mamy to. W oryginale, w oryginalnej grafice to musiało wyglądać by naprawdę creepy. E, no i kurde, zapom... No i żem zapomniał. Skleroza. Co ja chciałem powiedzieć? No coś chciałem powiedzieć, ale nie pamiętam co. Szlak. A jak oczywiście będę montować film, to sobie przypomnę i już będzie za późno. No ja po prostu jestem... E, świetny? A, o serduszkach mówiłem, o kurde. O serduszkach mówiłem. Dlaczego mamy trzy serduszka? A dlatego, że za każdym razem, kiedy na przykład Bonnie nas zabije, to stracimy jedno serduszko i gdy stracimy wszystkie, to stracimy też całą e, fortunę, którą zdobyliśmy podczas naszego nocnego stróżowania. To trochę... Ej, w sumie, jeżeli Foxy wybiegnie, to będzie, to będzie fajna scena. <laughs> Ale... O! Zawał! Bonnie, Bonnie, o, cześć! Co, po, co podglądasz? A nie, tak sobie podglądam. Chica jest w kuchni, telepie się, skarbie, ugotuj rosołek. <laughs> A nie, czekaj, to kura, a nie, to... Chicken, kurcz, tak. Rosołek ugotuj. Jakim cudem ja mogłem przegrać? Ktoś mi to powie? O, cześć, słodziaku. One są słodkie w tej wersji, ale jumpscare jak wyskoczy, no to jest zabójczy. Takie, przychodzisz do kuchni, a tam rosołek przygotowany i takie... Where's Chica? Jakim ja cudem mogłem to przegrać za pierwszym razem? Powiedzcie mi, nie wiem. O, aż tyle kasy? To idę sobie coś kupić. O, Foxy'ego kupię, dawaj mi go. Extra life. Okej. Okay. Dobra. Freddy'ego bym sobie kupił. O, Golden Freddy. Okej. Okay.
Trzecia noc. W sumie dobra. Będzie chociaż, jakby to nazwać, um, równo. Po trzy noce w tym odcinku i kolejne trzy noce w tamtym odcinku. Tak, o, jak to słodko wygląda. Ogólnie ciekawi mnie, jak to będzie wyglądać przy Foxym. Czy misiek będzie skakać, gdy Foxy będzie już biec? Bo to jest ogólnie też ciekawe. No, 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 tak mi mów. Serio? Nie wiedziałem. Aż tak źle? Wow. Kobieto, kampisz? Kampisz. Dobra. Freddy w kiblu? W kiblu, widzę jego łóżko. Dobra, o, cześć, jak wystaje. What's up? Co się gapisz? No, na nic, na nic się nie gapisz. Tak po prostu. Tak, rzucam okiem. Hi. No co to się gapisz? Na nic. No co ty taki agresyw? Ja tu tylko chciałem się przywitać, a ty no od razu już się bulwersuje, że ktoś go podgląda. No w sumie on jest w toaletach, więc chyba w sumie każdy byłby zbulwersowany, gdyby ktoś na niego spoglądał, gdy robi dwójeczkę. Ty! Gdzie jest Bonnie? U, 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 groźnie. Chica w kuchni, Bonnie tu, Freddy tu, Foxy tu. Wszyscy są. Good. Siedzisz? Siedzisz. Good. Ej, co taki Foxy nieaktywny? Ej, co to za skamidła, za przeproszeniem? W oryginalnej grafice to on, kurde, był taki aktywny w każdej nocy, że ja cię kręcę. O, coś się dzieje. Coś się dzieje niedobrego. Freddy, Freddy, coś tu. O, cześć. O! Papa. Ten Bonnie nadal wygląda, jak byłby na jakichś prochach. O, już? Fajnie. Dobra. Eloszka. Wygrałem. Nie... O! Elo. A w sumie? A, zróbmy sobie czwartą noc. Zobaczymy, jak pójdzie. Ryzykuję utratą pieniążków, ale... Ale to jest FNAF. A FNAF to mój żywioł. Komornik się chyba dobija.
Nie. To, to, to fajnie. Fajny kolega. Już. Ogólnie to jest strategia na całą noc. Tak jest, poglądamy tu, później tu. No i, no i tyle. Cała magia. Ach, chcę sobie kupić tego pluszaka Freddy'ego. Tak to mniej więcej wygląda. Nie ukrywając, FNAF czasem jest nudny, to trzeba przyznać, tego się nie da ukryć. Foxy jest tutaj bardziej znerfiony niż pamiętam, bo to jest czwarta noc, a Foxy powinien już, już pędzić w moją stronę, więc czy ten mod graficzny, nie wiem, powoduje coś, nie wiem, z, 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 z jakby to nazwać, inteligencją animatroników? Nie no, no mi się nie śpieszy. Więc co się stało? What's happened? Co, coś poszło nie tak podczas planowania? Ja może to zamknę? Ty, zrobiło się groźnie. Freddy. Freddy jest tutaj. O, to jest dziwne. Freddy jest... Freddy się cofnął? Nie, Freddy, nie, Freddy idzie. On się nie cofnął, on nie był w kibelku, on był na scenie. Skleroza mnie bierze, o kurde. Ale trochę się niebezpiecznie ruszyło. O, o, szybko. NASA wam Lego robi, czy... Tak, Killing Me Fazbear. Fazbear. Po nazwisku. To po pysku. A wiecie co? Mam was gdzieś. Tu, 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 niu, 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 niu. No, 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 no. Dobra. Koniec tego, bo... Przyp... Aha. Cześć. O, będzie, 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 będzie? Nie, jest tu. Cześć. Foxy, o, dopiero teraz? Ale znerfili tego Foxy'ego, co jest? Fu, o! Aha. O! <laughs> Ała, walnąłem się. Bo telefon mam w, w kieszeni. Ale <laughs> jak na styk! O, dwie, a nie, tam było dwieście pięćdziesiąt, szlak. Ja nawet sobie nie kupię. To mnie będzie, będzie bardziej przydatne na, no, cztery dwadzieścia, które nie zrobię, które... Nie ma bata, żebym to zrobił. Pamiętacie mnie? To ten, to ten... To ten drań, który pracuje za marne grosze. Tak mi mów, tak mi mów, tak mi mów. To jest śmieszne, że tego nie zdubbingował chłop.
Bo z tego co pamiętam, jeżeli to się puści od tyłu, to chyba on coś tam mówi, a może to nie była ta wiadomość, nie pamiętam, tam różne rzeczy się działy z Golden Freddym. Zwariowana postać, ty kanalio. A w sumie teraz będzie mi łatwiej. Siemanko Freddy, siemanko. Jak tam koleżko? Widzę, o. Co to ty je... Co to było? Co to było? Okej. To było actually ciekawe. To był chyba Chucky z Chuck E. Cheese. Wiecie, tej restauracji, gdzie dosłownie <laughs> e, było FNAF. Nie no, Fox jest tutaj taki znerfiony, że to jest po prostu żal. Freddy. Eee, co? Um, ja o ty. No o tym mówiłem, on nie ma prawa nas zaatakować, gdy jest na tej kamerze. Bo to się kupy nie trzyma. Który się tutaj rusza? Ty się ruszasz. Nie, ter... Ja nawet w kamerę normalnie już nie mogę spojrzeć. Kanalia. Twórca niespełna rozumu. Nie. Odruch mam do jasnej... Dobra. Tak chcesz się bawić? Proszę bardzo, możemy się tak pobawić. Ja, ja, ja już mu nie... Ja już nie wiem, gdzie on jest. O, tam jest. No... Zaj... Moja kasa!
Nie! Moje pieniądze!
O, w dół. O, o. O, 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 o. No i duka. I...
A few moments later.
No i... Bonnie. Why? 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 Tell me why? No... A. W sumie Foxy. Aha. Mhm. A... Szybko! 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 No i... O, dobra, dzięki, jest! Jej! Mike Schmidt. The end. Nic nie kliknąłem, to tak samo szybko. O! E, więc... Cio. Mm, mam nadzieję, że nie jesteście na mnie zbytnio źli za to, za to, co tutaj zakomunikowałem i mam nadzieję, że się odcinek podobał. Bo no LEGO FNAF jest nietypowe.
I mam nadzieję, że będą kolejne części. Mam nadzieję. So. Subskrybujcie, komentujcie, zostawcie łapeczkę w górę, wpadajcie na Discorda, linki w opisie. No i zostawcie łapkę w górę, a my się widzimy już w kolejnych odcinkach z czegoś innego. No to co, na razie i cześć, Legowi Fazbear maniacy!